Zwolnij pas w trzecią po twojej lewej.
Okay, uh, taxi down the runway and leave the runway at the first intersection on the left.
Kołować po pasie i zwolnić pas w lewo na pierwszym skrzyżowaniu.
Is that correct?
Zgadza się? Nie. Na trzecim.
Third one. The third one.
Jeśli zastanawiamy się, czy kontrolerzy, dwaj panowie z wieży, wydawali precyzyjne instrukcje, musimy brać pod uwagę fakt, że to byli Hiszpanie, którzy
Kierownik zmiany przesyła pięć złotych. Dzień dobry, Mariusz. Masz informację, kiedy będzie Czaruś? Może masz telefon do Czarusia? Zadzwoń
Nie mam,
na co dzień
do Czarusia i zapytaj, kiedy
kurwa.
posługiwali się
będzie.
Nie mam
hiszpańskim.
Wszyscy na czacie pytają o
telefonu do Czarusia,
A tutaj musieli
Czarusia.
kurwa.
porozumiewać się lotniczym angielskim z załogą amerykańską i holenderską.
Mówiłem wczoraj, kurwa. W nocy, kurwa, też.
Jest na czynnym pasie i nie wie, czy ma zjechać tutaj, tutaj czy tutaj.
Pierdolę, kurwa.
There seemed to be some confusion with uh,
Nie mieli jasności, w który zjazd mają skręcić.
Nie mam, kurwa, mówiłem.
Podejrzewam, że częściowo wynikało to z akcentu.
and um, I have a feeling uh, part of that had to do with the accents involved.
Bo nie mam, kurwa, telefonu.
Może pytam jeszcze raz.
Nie będę się, kurwa, wam tłumaczyć, kurwa.
Potwierdź, że Clipper jeden siedem trzy sześć ma skręcić w lewo na trzecim skrzyżowaniu.
Ile mogę, kurwa?
Choć wymaga to nieco wysiłku.
Kolejny zmianą, kurwa?
Kontroler w końcu zostaje zrozumiany.
Ja pierdolę.
Na trzecim. Jeden, dwa, trzy. Na trzecim. Akcent kontrolera mógł dodatkowo zmylić pilotów na nieznanym im lotnisku podczas dużego ruchu.
Pierdolę, kurwa.
Jednak śledczy nie uznają tego za jedyną przyczynę wypadku. Dochodzenie trwa nadal.
One, two, three.
Jeden, dwa, trzy.
This is where they were supposed to get off.
Zrozumieli, gdzie mają zjechać, jednak minęli Charlie trzy.
Clearly understood. They moved past.
Dlaczego nie zjechali tam, gdzie im polecono?
Why didn't they get off where they were told?
Kurwa, telefon do Czarusia, kurwa. Jakbym miał, kurwa.
Maszyna Pan Am minęła trzeci zjazd. Dlaczego nie opuściła pasa? Śledczy postanawiają zbadać geometrię zakrętu, który mieli wykonać piloci Pan Am.
Tłumaczyć, kurwa, wam, kurwa. Jak krowie na nogę, kurwa.
Dokonują interesującego odkrycia.
Cały czas, kurwa.
So we have a hundred forty-eight degree turn here, followed by another one.
Skręt o sto czterdzieści osiem stopni, a później następny.
Ile to się będzie, kurwa, trwało, kurwa? Te pierdolenie kosmopołów, kurwa.
Opuszczenie pasa trzecim zjazdem wymagałoby dwóch ciasnych skrętów o ponad dziewięćdziesiąt stopni.